Drodzy Państwo, jesteśmy właśnie w drodze na plażę, która jest okrzyknięta najpiękniejszą plażą świata. Sama droga do niej jest już malownicza, bowiem wędrujemy brzegiem wspaniałego morza, a właściwie Oceanu Indyjskiego. Chodźcie ze mną! Widzimy wyłaniającą się wyraźną formę w kształcie morskiego pływaka. Tak, pływak mułowy wszedł na piasku. Pływak nie ma rozwiniętych stóp, ma zamiast nich płetwy, więc nie jest mu łatwo wykaraskać się z wody. Tak to właśnie widzimy na przedstawionym obrazku. Pływak jest zadowolony, chociaż wyszedł ze swojego naturalnego środowiska, jakim jest woda. A oto charakterystyczny odcisk na czole pływaka od noszenia takiej oto maski podwodnej. Widzimy się wkrótce.
I co misio zobaczył?
Czekamy z niecierpliwością.
Żółwia!
O wow!